Cześć kochani, witam was w kolejnym odcinku. Dzisiaj zabiorę was na małą wycieczkę do Parku Młocińskiego w Warszawie. Całą wycieczkę możecie sobie zacząć tutaj przy McDonaldzie albo skończyć, wziąć sobie kawkę i z kawką możecie sobie wyruszyć w trasę. Zapraszam was na małą wycieczkę. Ten McDonald's znajduje się na ulicy Papirusów. -1 stopnia mamy dzisiaj. 3 grudnia. Niedziela. A latem zamiast kawki możecie na przykład zacząć sobie od lodów. Kontakt z kleszczem to nie zabawa. Kleszczowe zapalenie mózgu. No i warszawski obszar chronionego krajobrazu. Pięknie, biało. Miał być dzisiaj rower, ale wybrałem pieszą wycieczkę. Śródleśna łąka. I tak wygląda ta łąka. Jak możecie zobaczyć, to sporo ludzi uczęszcza tutaj do tego parku. Jak widać, jest bardzo atrakcyjny, żeby przejść się o każdej porze roku. Zachęcam Was do odwiedzenia tego parku. Latem tutaj bardzo często ludzie sobie na tych ławeczkach odpoczywają, biwakują.
No ale teraz nie pora na ławeczki. Ochrona lasu. Pułapki. Słuchajcie, nocek duży. Tu występuje dzięcioł duży, gacek wielkouch, dudek zwyczajny. Godziny budzenia się ptaków i charakterystyczne miejsca śpiewu. A my się budzimy za pomocą budzików zazwyczaj, kiedy rano musimy wstać do pracy, prawda? Ja też codziennie od poniedziałku do piątku wstaję przed piątą. Jak ptaszek. Regularnie. I czasem nawet nie potrzebuję budzika. I tradycyjnie, jak to na porządny park przystało, wiatki turystyczne, gdzie można pod dachem sobie odpocząć. Spójrzmy się jeszcze, co tam jest napisane. Przystosowanie lasu dla potrzeb rekreacji i wypoczynku. A tu informacja, w razie czego, jak zachować się przy spotkaniu z dzikiem. Należy unikać gwałtownych ruchów. Nie wolno próbować przeganiać zwierząt. Nie wolno dokarmiać zwierząt. Ale jest napisane, że dziki prowadzą raczej nocny tryb życia. I tu macie kolejną przystań. Taką polankę, gdzie można sobie odpocząć. Zakaz palenia ognisk, niestety. Ale tam dalej na początku, jak się tylko zaczyna wejście do lasku przy samym McDonaldzie, są miejsca takie, gdzie właśnie można rozpalać ognisko, zrobić sobie grilla. Także możecie uderzać tutaj jakieś urodziny czy spotkanie ze znajomymi. Będzie miło.
Pięknie to wygląda, prawda? A tu jakieś roboty zaczęli. Poogradzane. No ale jakoś dookoła się przejdzie. Podejdziemy nad Wisłę. Pokażę wam, w którym miejscu prom przepływa na drugą stronę i przystań Młocińską. A żeby było wiadomo, to budują gazociąg warszawski. Wykonawcą jest Budimex. I tu macie mapkę tej ścieżki zdrowia. To, co żeśmy dzisiaj zrobili. Takie kółeczko zrobimy. Teraz jesteśmy tutaj. Zobaczymy sobie przystań Młociny. Tutaj gdzieś jest prom na drugą stronę Wisły. I kółeczko zatoczymy. I tutaj wyjdziemy. Tu jest miejsce, gdzie się schodzi do przystani. Przystań Młociny. Idziemy.
Jeszcze więcej śniegu jest jak wczoraj. A to mamy dopiero 3 grudnia. No i pewnie znają życie. No bo na Boże Narodzenie będzie czarno. A ten film dopiero zobaczycie za 2 tygodnie. Więc tuż przed świętami. Ciekawe, czy się spełnią moje słowa. I tu jest ta nasza przystań. Widowiskowo jest trochę. Więc miejsce jest chętnie odwiedzane tutaj przez mieszkańców. Zejdźmy na dół. Może będzie jeszcze co pokazać. I czy nie jest fajnie? Dobrze, idziemy, pokażę wam jeszcze, skąd płynie prom na drugą stronę. Oczywiście w okresie letnim tylko. A nie mogę odnaleźć żadnej tabliczki, gdzie ten prom jest. Ale to chyba tu okolice tutaj. Tu stąd jakoś płynie na drugą stronę Wisły. Latem jak będziecie, to na pewno będziecie widzieć gdzie. Teraz zimą to nie ma ani śladu po tym. Idziemy dalej.
Nasza przystań. Nasza kochana Wisełka. Wspaniałe miejsce. Ludzie mają gdzie wychodzić na spacery. Z pieskami też. -1 stopień. Widać, pozamarzało trochę. A gdzie te ostre zimy? Po minus 20 stopni. Czy jeszcze będą kiedy takie? W Polsce? I fajna miejscowa, gdzie warszawiacy przychodzą się między innymi opalać latem. Tu często widzę ludzi rozłożonych z kocami. Jakie piękne pieski. Chaty. Takie małe mini klify.
No powoli będziemy wychodzić z Parku Młocińskiego. Także po tym parku zrobiłem sobie tak czysto rekreacyjnie 4 kilometri piechotą, więc myślę, że to jest dla każdego taki spacer, wyjście, nawet w taką pogodę, jaką dzisiaj mamy. Bardzo Was zachęcam. Jak nie na rower, to chociaż na spacerek. No i tu jest to miejsce przeznaczone do grillowania, do ognisk. Teren wyznaczony. Jak widzicie za mną, nawet i teraz rozpalają sobie ognisko. I imprezują sobie. I na tym ja dzisiaj będę kończył ten odcinek. Pozdrawiam Was serdecznie i do następnego. Cześć, pa!